Dzień dobry, piękne panie. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną inspiracją, mianowicie, czy zdarzyło Wam się utknąć w życiu, w takim miejscu, kiedy nie wiecie, co dalej i czuć się z tym bardzo, bardzo niekomfortowo? Jeżeli tak, to posłuchajcie, może ten materiał będzie dla Was inspiracją. Miałam właśnie ostatnio taką sesję z jedną z dziewczyn, która nie wiedziała, co dalej w życiu robić, jakie wytyczyć cele, do czego dążyć, za co się złapać w następnym momencie. I to, co się okazało i do czego doszłyśmy podczas tego spotkania, to jest to, że pod spodem kryło się pewne przekonanie, które bardzo mocno blokowało jej danie sobie prawa, żeby zatrzymać się w tym takim momencie. Nie wiem, po prostu nie wiem na razie. Bo warto zdać sobie sprawę z tego, że czasami będą takie sytuacje w naszym życiu, kiedy te odpowiedzi nie pojawią się tak od razu, a my próbujemy z głowy usilnie już teraz, natychmiast wytyczyć kolejne kroki, kolejne cele, żeby się posuwać, posuwać do przodu, do przodu, do przodu. I tym samym nie dajemy sobie prawa do tego, żeby się zatrzymać, odpocząć, odsapnąć, zregenerować, pobyć ze sobą, a to pobycie ze sobą jest bardzo ważne, bo dopiero wtedy jesteśmy w stanie usłyszeć swojego serca, swojej intuicji, swojej duszy i może się okazać, że dalsze kroki, dalsze cele same się pojawią na tej drodze. Druga sprawa jest taka, że nawet jeżeli działamy małymi kroczkami, to każdy kolejny krok też nas przybliża do jakiegoś większego celu. Może się okazać i z mojego doświadczenia często okazuje się, że jeżeli pozwolimy sobie działać dzień za dniem właśnie tymi małymi kroczkami, to za rogu, za zakrętu, za jakiś czas przychodzą do nas rozmaite propozycje i możliwości, takie, których nasza głowa mogłaby nawet sama nie wymyślić. I to jest cudowne i genialne w tym, jak funkcjonuje wszechświat. Tym bardziej nie warto zawsze za wszelką cenę fiksować się na tych takich celach, na kolejnych krokach, na takim planie od A do Z. Warto zostawić sobie przestrzeń, bo w tej przestrzeni jest miejsce na nieznane, a to, co nieznane, może przejść naprawdę nasze najśmielsze oczekiwania, rezultaty. Ale słuchajcie dalej, co było też w przekonaniach tej dziewczyny.
Pod presją ciągłego ruchu, wyznaczania celów, obierania konkretnej drogi, ścieżki, kryło się przekonanie, że czas ucieka, a gdy czas ucieka, ja jestem coraz starsza, a gdy ja jestem coraz starsza, to mam coraz mniej możliwości. Nic więc dziwnego, że kobieta ta, która w bardzo młodym wieku jest, miała taki z tyłu głowy głos, który dopingował ją do działania, bo według jej przekonania, czyli według jej systemu wierzeń, światopoglądu, czas działał na jej niekorzyść, czyli ona musiała teraz się spiąć, teraz podjąć decyzję, teraz wpaść na rozwiązania i pomysły, ponieważ według tego jej przekonania, które nią rządzi, za jakiś czas mogłoby być za późno i wtedy koniec, szansa jest stracona na zawsze. Jeśli odnalazłyście się w tej historii, zachęcam Was do tego, żeby pozadawać sobie konkretne pytania, aby dotrzeć do tego przekonania, które tam siedzi w podświadomości, głęboko w nas i powoduje, że zachowujecie się tak, a nie inaczej, macie takie emocje i samopoczucie, a nie inne i nie pozwalacie sobie na ten odpoczynek, na to bycie w nie wiem. Także weźcie dziennik swój, zeszyt, długopis i pozadawajcie sobie i odpowiadajcie pisemnie na pytania, na przykład co się stanie, jeżeli nie będę znała wszystkich odpowiedzi od razu? Co się stanie, jeżeli przez jakiś czas będę tkwiła w tym nie wiem? Dlaczego muszę od razu wiedzieć, co zrobić dalej? Zadawajcie te pytania, wnikajcie głębiej. Dlaczego? Dlaczego? Zobaczycie, że dostaniecie swoje odpowiedzi. Dajcie znać, czy film był przydatny.